O nie!
Maja.
Zgubiłam mój naszyjnik!
Stało.
Jak to?
To taka głupota, tylko naszyjnik zwykły.
No, tak, ten po
Ten po swojej siostrze?
Idzie do dziewczyn.
siostrze.
Nie no, Maja, wstań, chodź poszukamy go.
Dobra.
Tak? Chodź.
Dobrze. Już my go nigdy nie znajdziemy.
Znajdziemy spokojnie.
Przepraszam, to tego szukasz?
Tak, to jest naszyjnik po mojej zmarłej siostrze. Dziękuję.
Nie ma za co. Bo wiesz, ja też mam pewne wspomnienia związane z podobnym naszyjnikiem.
Naprawdę?
Sama zobacz. To moja zmarła mama.
Faktycznie podobne.
Pracowała na Costa Concordii, kiedy niestety miała wypadek.
Wiesz co, myślę, że powinnaś to zatrzymać.
Ja nie wiem, czy mogę to przyjąć.
Ależ możesz, no, ja mam dużo jeszcze pamiątek po mojej zmarłej siostrze.
<laughs> Dziękuję.
Nie ma sprawy.